Krokwi z Zakopane. Zobaczymy, czy Aleksander Zniszczoł nie zmieni go na tym prowadzeniu. Na razie największym sukcesem Andrzeja Zapotocznego był brąz drużynowo na Mistrzostwach Świata Juniorów w Szczyrkskim Plesie. No i proszę, to był taki skok, jaki powinien Olek oddać już w pierwszej serii. sto dwa metry.
centodue metri, secondo alle spalle del suo compagno di squadra, mentre è il turno del russo Roman.
A jednak Olek Zniszczoł drugi. Przegrywa o jedną dziesiątą punktu z Andrzejem Zapotocznym. Dwóch Polaków zatem na